Pamiętam taką scenę, jak jeden starszy pan krzyczał: Panie Robercie, może pan mi dać szalik? Ja miałem wtedy szalik przepięty, takim, on miał dla mnie bardzo, bardzo dużą wartość numizmatyczną. I złamałem się i rzuciłem ten szalik temu kibicowi. Pozdrawiam tego pana, nie wiem, czy on to pamięta. Znaczy myślę, że on bardziej pamięta niż inni. Natomiast potem tutaj zabawa w sensie no, koncertu Pawła Kukiza, zespołu Piersi, plus cała otoczka, przemówienia i tak dalej. No, 4 czerwca 2011 dla mnie w mojej pamięci zapisał się jako jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu.
W Bielsku-Białej zimno, są ekstremalne warunki, ale dzięki Karolinie Toyota Bielsko mamy też ekstremalnie bezpieczny samochód, którym za chwilę przewieziemy trenera Roberta Kasperczyka na wycieczkę po jego trzech ulubionych miejscach w Bielsku-Białej. Pierwszym z trzech miejsc, które odwiedzimy dzisiaj w Bielsku-Białej z trenerem Podbeskidzia Robertem Kasperczykiem, jest oczywiście Stadion Miejski. Dla każdego trenera stadion to miejsce wyjątkowe. Co pan czuje, co pan myśli, jak widzi ten obiekt w Bielsku-Białej?
No, rozpiera mnie duma i to z wielu powodów. Z racji powrotu to po pierwsze, a po drugie, no marzeniem chyba każdego szkoleniowca jest praca na takim obiekcie. Jak odchodziłem z Bielska Białej w 2012 roku, no to pamiętamy, jak wyglądał Stadion Miejski przy Rychlińskiego 21. Wtedy inicjowano jakby budowę nowego obiektu. Pamiętam, że już były bardzo zaawansowane rozmowy w mieście, aby taki obiekt no, na miarę Ekstraklasy, można powiedzieć na miarę Europy, taka prawda, powstał. No i po wielu, wielu latach los tak chciał, że wróciłem do swojego ukochanego niemalże klubu, bo tak mogę powiedzieć. Każdy to wie, nawet w Krakowie nazywają mnie, to jest ten trener z Podbeskidzia, nie mówią mi z Hutnika czy z Cracovii, tylko ten trener z Podbeskidzia, więc no tak dostałem nominał. No i nie ukrywam, że marzeniem też było już moim wtedy popracować, prowadząc zespół Podbeskidzia na poziomie przynajmniej ekstraklasy na nowym obiekcie. No i to marzenie się spełniło.
No właśnie, fajnie, że pan o tym wspomniał, bo wtedy pana Podbeskidzie robiło taką furorę, że trzeba było trybuny dostawiać. Teraz takiej potrzeby nie ma, stadion jest nowy i pan też chyba wrócił do Podbeskidzia jako nowy szkoleniowiec.
Tak, powiem nieskromnie, że nie gorszy, nie gorszy. Wydaje mi się, że doświadczenie, które nabyłem przez te lata, utwierdziło mnie w pewnych rzeczach w przekonaniu, natomiast przewartościowały inne i wydaje mi się, że nie ma takiej książki, jeszcze nikt takowej nie napisał, podręcznika dla trenera, które by oddało więcej niż doświadczenie. Doświadczenie nie tylko pracy samej, ale również obserwacja innych, ciągłe dokształcanie się, nabieranie pewnego dystansu do wielu rzeczy, które wtedy wydawały mi się niezmiernie istotne, a dziś tak naprawdę są dla mnie marginalne. I również odwrotnie. Rzeczy, na które nie zwracałem uwagi wiele lat temu, są dla mnie niezmiernie ważne. Przede wszystkim jeżeli chodzi o psychologię prowadzenia zespołu. Ale nie zagłębiajmy się w tematy. Na pewno wróciłem nie gorszym trenerem niż byłem tutaj kiedyś.
Mhm. Wracając jeszcze do samego stadionu, wiemy, że są rzeczy, które nie wychodzą z szatni, ze stadionu. Piłka nożna to często gra, w której decydują detale. Jakie Pana zdaniem tutaj na tym stadionie są obecne właśnie takie szczegóły, które mogą sprawić, że piłkarzom Podbeskidzia bardziej komfortowo się tu przychodzi, trenuje?
Przede wszystkim dom. Oni odbierają to jako drugi dom i to jest fajne dla nas również. No przynajmniej to raz w tygodniu wchodzimy na stadion miejski przeprowadzić zajęcia treningowe. To też już nadaje nam pewien komfort. Też wiemy, jaka jest nawierzchnia. Oglądamy stadiony w Polsce po każdej kolejce Ekstraklasy i widzimy też różnice. Są piękne boiska zielone. Wydają nam się z pozoru, że jest to płyta naprawdę super, nawierzchnia rewelacyjna, a się okazuje, że gdzieś ta noga zostaje w tej nawierzchni, w trawie. Nie ma wegetacji w nocy, więc też ten system podgrzewania w różnych miejscach jest inny. My mamy też specyfikę, bo ktoś, kto dobrze oglądał oba mecze nasze z Legią czy z Górnikiem, zauważył, że jednak zawodnicy z niższym środkiem ciężkości radzili sobie na tym stadionie lepiej. My to wiemy, my mamy tę przewagę, może niepotrzebnie o takich rzeczach mówimy głośno, ale już myślę, że ta kolejka, obym się nie mylił, będzie chyba jedną z ostatnich, która zostanie rozegrana na aż tak w aż tak ekstremalnych warunkach. Natomiast wydaje mi się, że czym będzie bardziej zielono, czym tym bardziej te boiska będą przypominały stricte piłkarskie i ta gra również będzie płynniejsza.
Mhm. Ekstremalne warunki panują również na trybunach, bo nie ma tej żywiołowej atmosfery, która bardzo często towarzyszyła meczom Podbeskidzia. Panu pewnie brakuje takiej euforii za ławką trenerską.
No, oczyma wyobraźni mogę sobie zobaczyć, jak wyglądałaby reakcja na przykład kibiców obecnych na stadionie po meczu z Legią Warszawa, no, wygranym 1-0, no, w bardzo ciężkich warunkach, gdzie Legia była zespołem, który no, taktycznie przeważał, cisnął nas, dążył za wszelką cenę do przynajmniej tej bramki wyrównującej. Udało się. A już nie wspomnę o drugim meczu, kiedy Kamil Biliński strzela bramkę na 2-1, przepiękną bramkę głową na 2-1 w 90. minucie spotkania. No, ja takie momenty tutaj przeżyłem. Dla mnie one nie są niczym nowym, bo takich meczy, zresztą z tego byliśmy znani, z tego góralskiego charakteru. Wydaje mi się, że to DNA drużyny i klubu i środowiska jest mi na tyle znane, że wiem, że to się będzie kibicom bardzo podobać. No i tyle, pozostaje mi tylko żałować, że w tak wąskim gronie można taki mecz zobaczyć. Natomiast mniemam, że jednak w trakcie rundy wiosennej, a właściwie no zimowo-wiosennej, ta sytuacja ulegnie zmianie i naszych fanów zobaczymy w dużej ilości w następnych meczach.
Niewątpliwie na to liczymy, że fani Podbeskidzia już wkrótce wrócą na stadion, aby dopingować pana drużynę. Zapraszam teraz do Toyoty. Niech pan nas zaprowadzi do kolejnego miejsca, które w pana pamięci w Bielsku-Białej zaryło się szczególnie mocno.
Plac Ratuszowy.
Jedziemy. 4 czerwca 2011 roku to niewątpliwie piękna data, która zostanie w pamięci wszystkich bielszczan, nie tylko pana, ale wszystkich kibiców piłki nożnej z Bielska-Białej okolic. Ale wiemy, że pan jest człowiekiem bardzo ambitnym i pewnie nie jest to ostatni sukces, który chce pan z bielskimi kibicami świętować. Jakie są pana plany na najbliższą przyszłość w Podbeskidziu?
Powiem tak, że przez te lata mojej nieobecności w Bielsku-Białej zawodowej, bo prywatnie parę razy się tutaj pojawiałem, chciałem jakby, zawsze gdzieś z tyłu głowy miałem to marzenie powrotu do pięknego stadionu, do pięknego miasta, do ludzi, którzy no wiem, czego oczekują, bo tutaj byłem i wiem, jak to wyglądało. I chciałbym, żeby już moje nazwisko w tej chwili nie kojarzyło się już tylko z tym, co było, bo to już było dawno temu, to jest historia. W międzyczasie drużyna Podbeskidzia spadła z Ekstraklasy i ponownie uzyskała awans, a więc ten sukces został zrobiony po raz drugi. Super, fajnie, jesteśmy w najwyższej klasie rozgrywkowej. Gratulacje dla zawodników, trenerów, którzy tego osiągnęli. Wiem, że nie jest to łatwe wyjść z pierwszej ligi, no ale historia toczy się dalej. Teraz mamy sytuację w tabeli, jaką mamy. Mamy jeden cel, o żadnych innych planach, proszę mnie źle nie zrozumieć, w tej chwili nie myślę. Mogę mówić tylko i wyłącznie w sferze marzeń. Natomiast jeżeli chodzi o plany, to zdecydowanie w dobrym stylu utrzymać zespół Podbeskidzia w Ekstraklasie i zastanawiać się, co dalej. I na tym bym chciał, żebyśmy poprzestali. Natomiast proszę pozwolić, że sfera marzeń zostanie moją intymną sprawą.
Oczywiście, no liczymy na to, że one się w Bielsku-Białej jak najbardziej spełnią, a w tym sezonie myślę, że utrzymanie będzie już dużym sukcesem, bo wiemy, że ta drużyna była w fazie przebudowy, tak jak ratusz za nami. Po pierwszych dwóch zwycięstwach możemy powiedzieć, że ta budowa idzie w dobrą stronę.
Tak, no brakuje troszkę kibiców na stadionie, tak jak mówiliśmy wcześniej, ale te dwa mecze dały przede wszystkim chłopakom takiego mentalnego kopa.
w odpowiednią część ciała i myślę, że są fundamentem do tego, co zamierzamy robić dalej i co zrobimy, bo patrząc na to, jak chłopcy reagują w szatni, jaka jest atmosfera w tej chwili po tych dwóch zwycięstwach, to naprawdę nie wiem, nieskromnie, gdybym był nieskromny, to bym powiedział, że no, ciężko nas będzie powstrzymać. Wiemy, że liga nie wybacza, musimy ją szanować, ją szanujemy. Każdy następny mecz będzie bardzo ciężki, wiemy, zdajemy sobie sprawę, już nikt nie będzie traktował naszej drużyny jako takiego dostarczyciela punktów, jak to niektórym się być może mogło wydawać po tych ostatnich nieszczęsnych meczach w tamtej rundzie. Natomiast ten szacunek będzie nam pozwalał się w pełni koncentrować w każdym meczu i walczyć tak jak z Legią czy Górnikiem w kolejnych spotkaniach w Ekstraklasie.
Oby tak było, oby tak było. Opuszczamy to miejsce z pięknymi wspomnieniami. Gdzie teraz się, panie trenerze, udamy?
Udamy się teraz na Szyndzielnię, ponieważ tam wbita w moją pamięć jest słynna konferencja prasowa przed pierwszym meczem z Jagiellonią w sezonie ekstraklasowym 2011-2012.
Na ostatni przystanek naszej przejażdżki po Bielsku-Białej trener Robert Kasperczyk wybrał Szyndzielnię, właściwie podnóże Szyndzielni. Hasło marketingowe Podbeskidzia to ponad nami tylko góry, no i w te góry wreszcie zawędrowaliśmy. Dlaczego to miejsce tak szczególnie się panu kojarzy, panie trenerze?
No raz, że bardzo piękne miejsce, cząstka Beskidu Śląskiego, natomiast kilka dni przed pierwszym meczem, przed naszym debiutem w Ekstraklasie w sezonie 2011-12, czyli meczem z Jagiellonią, odbyła się tutaj słynna konferencja prasowa, słynna dlatego, że no pierwsza w Ekstraklasie, tak przed meczem ekstraklasowym, prawda, Podbeskidzia. I nie ukrywam, że też serce mocniej bije, gdy przypomni się kilka takich szczegółów dotyczących tejże. No ja pamiętam, mówiłem troszeczkę o okresie przygotowawczym, o tym, z jakim nastawieniem podchodzimy do meczu. Mówiłem bardzo ostrożnie, również wypowiedzi pana prezesa Janusza Okrzesika były bardzo wyważone, jak na niego to naprawdę i tak dużo powiedział wtedy. Natomiast nie zapomnę nigdy wypowiedzi Marka Sokołowskiego, kapitana drużyny, który powiedział, że my zawładniemy Ekstraklasą, że my gramy zupełnie inaczej niż w pierwszej lidze i gramy o Mistrzostwo Polski. No, gdybym mógł, pamiętam, to bym go gdzieś tam kopnął w kostkę, bo za takie deklaracje to trener poleci, nie on. To tak mówię pół żartem, pół serio, no ale to też świadczyło o tym, biorąc pod uwagę również wypowiedzi innych naszych zawodników i podejścia do tych pierwszych meczy, że była olbrzymia pewność siebie, wiara w to, co robimy i o ile wiara przenosi góry, to hasło ponad nami tylko góry gdzieś mocno weszło w krew też chłopakom, czego wyrażeniem były właśnie te słowa Marka. No.
Mhm. Na konferencji był też wtedy obecny Sławek Cięciała, z którym obecnie trener współpracuje w dziale sportowym. Jak układa się panu ta współpraca z człowiekiem, który kiedyś był pana podopiecznym, a dzisiaj jesteście powiedzmy na równych stanowiskach w klubie?
No, Sławek nie tylko był podopiecznym wtedy, ale w drużynie, która robiła awans do Ekstraklasy, był kapitanem tego zespołu. Przyznam się, że rzadko spotykana osobowość boiskowa. To był taki człowiek, który potrafił mnie zastąpić. W momencie, kiedy na przykład wchodziłem do szatni w przerwie, to wolałem mu dać te 2-3 minuty i on tam już pacyfikował zespół, miał kapitalne podejście, miał cechy przywódcze i wydaje mi się, że gdzieś do dzisiaj, patrząc jak on funkcjonuje w dziale sportu, gdzieś mu to zostało. Chce naprawdę grać o coś i myślę, że ten styl gry, który zaprezentowaliśmy w dwóch pierwszych meczach, na pewno znając jego charakter i styl gry, na pewno pasował, prawda? Wydaje mi się, że tutaj był taki deficyt jakby, mówiąc językiem Sławka, że tego mu brakowało, takiego góralskiego przebicia charakteru, takiej walki, zaangażowania, więc wydaje mi się, że to zobaczył. A kończąc wątek Sławka, bardzo dobrze nam się współpracuje. Właśnie przed chwilą oglądaliśmy tam jednego z zawodników, którego być może pozyskamy. To, co robi, robi w pełni profesjonalnie i wydaje mi się, że nie powiem niczego złego, jeżeli wyjawię taką tezę, że z tego typu ludźmi chciałbym mieć do czynienia jak najwięcej, a ze Sławkiem przede wszystkim.
Mhm. Właśnie, zostanę jeszcze chwilę dłużej przy tym góralskim przebiciu, o którym pan powiedział. Myślę, że ta konferencja wykonana, nie tylko przebijająca konwenanse przez fakt, że była wykonana chyba najwyżej nad poziomem morza konferencja w historii Ekstraklasy, ale też było to coś zupełnie nowego. Pokazała, że tutaj jak do Bielska ktoś przyjeżdża, zawsze może spodziewać się czegoś wyjątkowego, bardzo trudnych warunków postawionych przez naszą drużynę. Pamiętam, że istotnie było tak, że był taki czas, że nasz stadion był nazwany Bielską Twierdzą, bo tutaj każdej drużynie było bardzo ciężko urwać nam punkty i początek sezonu, no odpukać, miejmy nadzieję, że będzie tak jak najdłużej, znowu wskazuje na to, że tą Bielską Twierdzę zaczynamy budować.
Tak, a propos Bielskiej Twierdzy, to myśmy przez rok czasu nie przegrali ani jednego meczu. I w pucharze, ani w pucharze, przepraszam, nie, w pucharze przegraliśmy z Lechem Poznań, słynnym meczu, słynnym, no bo prowadziliśmy w rewanżu 2-0, wydawało się, że mamy już mistrza Polski wtedy aktualnego, bo potem Wisła zdobyła tego mistrza Polski, którą ograliśmy z kolei w ćwierćfinale. Także no, pamiętamy to bardzo dobrze. Natomiast no, nie przegraliśmy w lidze żadnego meczu, było kilka remisów, pozostałe mecze wszystkie wygraliśmy. No i bardzo mnie się na przykład ta metafora bardzo podobała z konferencją na Szyndzielni, dlatego że Ponad nami tylko góry to raz. No i gdzieś tam chcieliśmy też z góry popatrzeć na drużyny, które chcielibyśmy widzieć w tabeli poniżej nas, prawda? Więc no i tak się stało, bo w sumie w tym pierwszym dziewiczym sezonie w Ekstraklasie udało nam się w rundzie wiosennej potem szybko punktować po dwóch, trzech kolejkach chyba mieliśmy już praktycznie pewne utrzymanie, troszkę potem zacząłem rotować składem, wpuszczać młodych zawodników, odbiło się to na wyniku, ale to już tam pomińmy. Ważne, że było utrzymanie pierwsze i można było spokojnie się gdzieś przygotować do drugiego sezonu. Natomiast pamiętam to niesamowite zainteresowanie, w ogóle to było lato, pielgrzymki tutaj na kolejkę, te wagoniki wypełnione ludźmi, plus no, dziennikarze, których nie widzieliśmy wcześniej nigdy, jakieś wtedy wchodzące portale sportowe, internetowe, przedstawiciele, akredytacje, no coś pięknego. Czuliśmy się wtedy tacy no ważni, bardzo ważni bym nawet powiedział i dlaczego tego kiedyś nie powtórzyć, nie? Jeżeli Bozia da popracować gdzieś tam dłużej i osiągnąć coś więcej niż tylko awans i utrzymanie, no to powtórzymy konferencję na Szyndzielni.
Pewnie, myślę, że to bardzo dobry pomysł, żeby znowu podkreślić ten góralski charakter i Podbeskidzia, i całej myśli, z jaką prowadzony jest klub. Panie trenerze, to tak słowem podsumowania, Bielsko-Biała, z czym kojarzy się panu to miasto, które dzisiaj zwiedziliśmy pokrótce?
Z domem. Tyle.
Chyba nie trzeba nic więcej dodawać.
Nie sądzę.
Bardzo dziękuję za poświęcony czas. No i wracamy do naszej Toyoty, bo myślę, że dzisiaj kolejny dzień pracy przed meczem z Cracovią, także jeszcze pan pewnie wolnego nie ma.
Nie mam wolnego i nie zamierzam mieć.
Wracamy do pracy.
<laughs> Tak jest.
Dziękujemy.